Imienia pierwszego pułku strzelców konnych w Michałowie przygotuje się CK. Przypominamy, że konkurs ten rozgrywany jest na zasadach konkursu zwykłego. Dystans w konkursie wynosi 430 metrów, tempo 325 metrów na minutę, norma czasu 80 sekund. Jeżeli zawodnik nie zmieści się w normie czasu, ma dodatkowe punkty karne za jej przekroczenie.
Dobrze, weź Tak. Bo pani nie da rady.
Gotowość do startu zgłosiła Kinga Klinicka.
A ma pani te tak?
Mam, tylko mam w samochodzie i muszę przejść, bo mam w torebce.
Dobrze, to my tutaj siedzimy sobie. Dobrze, to my tutaj sobie siedzimy. No, to nam się... No.
Znalazłam, tylko nie wiem, czy to jest na 100% do tego, ale sprawdzimy numery i jest na pewno.
To widzę, że zadowolona jeździ się dobrze. Zresztą wie pani, słucha pan jak powiedział, to my jego słuchamy.
To jest siodełko luks, wie pan, to jest dla amatora, nawet ci niektórzy jeżdżą w tych siodłach, także akurat dla niej to jest akurat, bo patrzcie jakiego ona jest wzrostu.
My jego słuchamy, bo ja to się wie pani... No właśnie.
Ja byłam troszeczkę za wysoka, za długie mam udo. Kolano mi zaczęło wychodzić trochę i no też dla mnie to siodło nie było, dlatego ja szukam czegoś innego.
No tak, pewnie, każdy szuka czegoś innego. Jedno sobie dobrą pozycję zobaczyła, że
Tutaj jest dobrze.
dobrze, tak. Tak trochę nie ma tego szczęścia. No pierwszy raz konkurs też przeszedł, to nie to wszystko.
Tak,
To jest samochód, musiałem złapala założyć, to, tam.
a no to ja mam to samo. Ja mam to samo. No na to wygląda tutaj, że jadą bez straczków.
Bardzo ładny przejazd w wykonaniu Gardei i Kingi.
Już.
Bezbłędny przejazd, czas 65,26.
No, ale będę niedługo się wybierać.